Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie tak miłowali, jak ja was umiłowałem. Nie ma większej miłości nad tę, gdy ktoś poświęca swoje życie za przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli spełniacie wszystko, co wam polecam. Już nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan. Nazwałem was przyjaciółmi, gdyż dałem wam poznać wszystko, czego dowiedziałem się od Ojca. To nie wy wybraliście mnie, lecz ja wybrałem was. I ja wyznaczyłem was, abyście szli, przynosili owoc i aby wasz owoc był trwały. Aby mój Ojciec dał wam wszystko, o co go poprosicie w moje imię. To wam nakazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Dziś znów Ewangelia niesamowicie bogata w treść, w znaczenie. Może najpierw y, zwróćmy uwagę na nowe przykazanie, które Pan Jezus wypowiada w dzisiejszej Ewangelii. Przykazanie miłości. Myślę, że wszyscy byliśmy uczeni w szkole, na katechezie, że najważniejsze przykazanie to jest przykazanie podwójne: będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. Tak, ale dobrze pamiętamy z Ewangelii, z rozmowy Pana Jezusa z pewnym młodym dostojnikiem, że to jest najważniejsze przykazanie w Starym Testamencie. W czasie ostatniej wieczerzy, bo te właśnie słowa, które dziś słyszymy, Pan Jezus powiedział w czasie ostatniej wieczerzy dwa razy. Jezus mówi o tym, jakie jest Jego przykazanie, nowe przykazanie. To przykazanie ewidentnie jest jakimś rodzajem testamentu, który nam zostawia, właśnie tego nowego testamentu. I to przykazanie brzmi: miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem.
Szkoda, że nie jesteśmy uczeni od dziecka, że to jest najważniejsze przykazanie. Bo gdybyśmy mieli zakodowane w naszych umysłach, że to przykazanie jest największe, może byśmy przywiązywali większą, większą wagę do poznawania Pana Jezusa i do budowania z Nim relacji. Bo to, co jest charakterystyczne dla, dla tego przykazania, to jest właśnie to, że nie można tego przykazania spełnić, jeśli nie zna się Pana Jezusa. A żeby Go poznać, to trzeba się z Nim zaprzyjaźnić. I tu dochodzimy do innego zdania z dzisiejszej Ewangelii. Nie nazywam was sługami, bo, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan. Nazwałem was przyjaciółmi, gdyż dałem wam poznać wszystko, czego dowiedziałem się od Ojca. Właśnie tego pragnie Pan Jezus. Przyjaźni z nami. Oczywiście to jest szlachetne, piękne, jeżeli chcemy Panu Jezusowi służyć. Przyjaźń też przecież na tym polega, że przyjaciel służy przyjacielowi, kiedy ten tego potrzebuje. Spełnia różne jego prośby, jeśli tylko może. Natomiast Pan Jezus chce, żeby wszystko, co dotyczy naszej relacji z Nim, było zbudowane na miłości. Czyli można powiedzieć na przyjaźni, bo przyjaźń to jest po prostu bardzo konkretna forma miłości. I rzeczywiście chyba każdy z nas się zgodzi z tym, że żeby kogoś poznać, dobrze poznać, to najlepiej jest zaprzyjaźnić się z nim. A to właśnie, jak już sobie powiedzieliśmy, jest potrzebne do tego, abyśmy zrealizowali, spełniali przykazanie, które Pan Jezus nam zostawia, ten Nowy Testament. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Właśnie do tego prowadzi przyjaźń z Panem Jezusem. Dlatego jeżeli chcemy kochać tak jak Pan Jezus, jeżeli chcemy realizować to przykazanie, to najpierw zaprzyjaźnijmy się z Jezusem. Tak, zaprzyjaźnijmy się.
Jeżeli pytamy się o naszą wiarę, o jakość naszej wiary, to pytajmy się, czy jestem przyjacielem Jezusa. Czy wierzę w to, że jestem przyjacielem dla Niego? Czy staram się też być przyjaci- czy staram się też Jego obdarzać przyjaźnią? Bo tu oczywiście chodzi o to, aby ta przyjaźń była wzajemna. Dlatego Pan Jezus mówi: jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli spełniacie wszystko, co wam polecam. W ten sposób po prostu odwzajemniamy Jemu przyjaźnią i Jego przyjaźń do nas. To jest może zadziwiające, szokujące. Mnie to zszokowało, kiedy miałem szesnaście lat. To, że Jezus chce być moim przyjacielem. To, że ja mogę być Jego przyjacielem. Wcześniej mi się wydawało, że ja powinienem być po prostu właśnie Jego sługą, bo przecież w końcu to jest wielki Bóg, Król, Pan, Władca. I nagle, kiedy przeczytałem po raz pierwszy te słowa, wczytałem się w nie, zostałem zachęcony, żeby je medytować. Dotarło do mnie, jak bardzo się myliłem, myśląc, że Bóg chce, żebym był Jego sługą. I to był bardzo ważny moment w moim życiu, wręcz przełomowy. Dlatego przyjaźń z Panem Jezusem jest czymś dla mnie absolutnie priorytetowym w moim życiu. I nie żałuję, że taką podjąłem decyzję, mając szesnaście lat, że przyjaźń z Panem Jezusem będzie dla mnie czymś priorytetowym. Widzę, jak na tym korzystam ja sam, jak na tym korzysta wielu ludzi. I dlatego to polecam, zaprzyjaźnić się z Jezusem. Służyć Mu, owszem, ale w imię przyjaźni, nie w imię jakiegoś nakazu, polecenia, nie z jakiegoś przymusu, lęku, tylko z miłości. Moja miłość do Pana Jezusa nie jest idealna. Nie obdarzam Go przyjaźnią tak samo, jak On obdarza mnie. Jeszcze nie potrafię. Ale Każda chwila, kiedy mi to wychodzi, jest dla mnie pięknym doświadczeniem. I wierzę w to, że również dla Pana Jezusa jest wielką radością, szczęściem, spełnieniem Jego marzeń, pragnień. Jest po prostu owocem Jego miłości do mnie. A to jest takie satysfakcjonujące, jeżeli widzimy, jak nasza miłość owocuje. Nie bójmy się zaprzyjaźnić z Jezusem, tego pragnijmy. Wsłuchajmy się w te Jezusowe słowa: chcę być Twoim przyjacielem. Zechciej być moim przyjacielem. Bardzo Cię o to proszę.